W Lewinie koło Kudowy jest dom mych dziecinnych dni. Dziś stary, w wspomnieniach nowy, miał z Polska otwarte drzwi. W Lewinie koło Kudowy dróg tyle na pamięć znam. I serce moje tam biega, jak bose dziecięce sny. W Lewinie koło Kudowy jest słońce, które mnie zna, i strumyk, co nocą śpiewa, kaczeńce żółte i bzy. W Lewinie koło Kudowy dróg tyle na pamięć znam, bo serce moje tam biega, jak bose dziecięce sny. Wyrosłam właśnie w Lewinie, wśród zboża złocistych pól, gdzie kościół stoi na wzgórzu. Tam szkoła moja tysiąca snów. W Lewinie koło Kudowy mój ojciec kiedyś żył. Pamiętam dwie wielkie ręce, jak warkocz jasny, co śni. W Lewinie koło Kudowy kaczeńce żółte z tych łąk brał w dłonie wielkie, jak wiosła, z mych małych i mokrych rąk. Moja mama w Lewinie przeżyła tyle lat. Dziś odeszła daleko, tak bardzo mi jej brak. Dziś boso biegłabym boso, z włosami, co świat je znał, z mym sercem w dłoni jak echo.
La, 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 la. Do Lewina wróciła, do domu na swój próg. Dziś chcę ci przesłać, Lewinie, me dzięki za tamte dni. Choć jestem dziś tak daleko, daleko, a blisko was, oddaję wam tę piosenkę, zwyczajną, prostą jak ja. W Lewinie koło Kudowy jest dom mych dziecinnych dni. Dziś w starych wspomnieniach nowych ma Polska otwarte drzwi. La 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 la. Dwa dni mnie zna dopiero, już chcę na spacer iść. Przy swoim się upiera, nie jutro, lecz dziś. A w parku w cieniu drzew całować chciałby mnie. Wolnego chłopcze, nie spiesz się, przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na spacery letnią noc.
Ale najpierw wstąp do domu, o przyszłości ze mną pomów. Kwiaty przynieś raz, drugi raz, trzeci raz, czekoladki czasem też. To powinno ci wystarczyć, że spędzamy razem czas. Nim przyjdzie zmierzch ze swą melodią, znów widziałbyś mnie w ogień objął. Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na uściski w srebrny zmierzch. Ale najpierw sprawdź, kochanie, czy podobasz się mej mamie. Wpadnij do mnie raz, drugi raz, trzeci raz, z ojcem pogłasz o czym chcesz. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. La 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 la. La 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 la. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. Bukiety znosi co dzień, dla mamy nie ma słów. Całuje mnie najsłodziej, więc pytam go znów. Za ile powiedz dni ślub spełni nasze sny? A on z uśmiechem odrzekł mi: przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, żeby wspólnie życie wieść. Ale najpierw bądź ostrożna, twój charakter muszę poznać. Muszę sprawdzić raz, drugi raz, trzeci raz, czy naprawdę kochasz mnie. Czy gotujesz tak jak lubię, czy na wszystko znajdziesz czas. Więc poddaj się ogniowej próbie i pomyśl o tym, o bliskim ślubie. Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na obrączek złotych blask. Ale mnie przekonaj o tym, że dbać o mnie będziesz potem. Muszę Sprawdzić raz, drugi raz, trzeci raz, ilu innych chłopców znasz. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. O. La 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 la. La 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 la. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. O, jak on strasznie kręci, przecież zna mnie, przecież wie. Przecież zna mnie, przecież wie. La, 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 la. La, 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 la. Nie kręć głową niecierpliwie, taka kolej rzeczy jest. O. Proszę Państwa, czy można teraz zaprosić na scenę pana Wiesława? Bo nie wiadomo, gdzie się podział. Pan Wiesławie, ja pójdę się teraz przebrać i zaraz wracam. A panu pozostawiam, żeby pan zabawił publiczność. Może tak być?
Będzie to trudne, spróbuj pokonać.
La, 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 la. A czy mam dalej śpiewać? Dobrze, to w takim razie proszę. Proszę Państwa, Panie Maćku. Co? A tak duszno, ale na pewno się nie dostanie.
Jeszcze nie.
No, no, nie. Wie pan, co pan tak się drze? Nie może pan po cichutku?
Bo tak stale dzisiaj się troszeczkę spóźniłam, nie? To już pan tak, tak mnie pan obmawia, plotkuje. A jak już pan plotkuje, niech pan zamyka drzwi od garderoby. No, bo wszystko słychać na trzy kilometry. A jeszcze mówią, wiecie co? Wiecie, co to jest Violetta? Łóżko pełne włosów. No ładnie to tak. I śmieje się pan, no. A potem mówią, ile ona ma lat? No ile ma lat? I liczą mi. W sześćdziesiątym pierwszym miała osiemnaście, to w siedemdziesiątym pierwszym miała dwadzieścia osiem. Co was to obchodzi, ile ja mam lat? Mnie na przykład nie interesuje, ile pan ma lat, a na harcerzyka też pan nie wygląda. A jak już, a jak już chcecie wiedzieć, ile mam lat, to wam sama powiem. Mam trzydzieści pięć i mi stanęło. O. A panu życzę tego samego. A potem mówią, co ona robi, że ma taką brzoskwiniową cerę? Kozę sobie. Piję kozie mleczko, dlatego mam ładną cerę. A pan ma jaką? Widzi pan, no jaką? No, syn młynarza. Widzi pan, ciągnie pana na lewo zamiast na prawo. Kiedy pan był ostatni raz u spowiedzi?
Ja to po każdym koncercie z panią chodzę.
Wie pan co? Ja się nie spodziewałam, że panu się takie żarty trzyma. Trzymają. Wie pan co, no, coś takiego. Po co pan mówi do ludzi, jakie moje pieski mają imiona? On, ona to ma Adolfa Hitlera, ona ma Ajatollaha Chomeiniego, pułkownika Kaddafiego, generała Franco. Co do was? A poszła do lasu z facetem na spacer. Proszę pana, jak pan już komuś mówi z facetem do lasu, to proszę powiedzieć całym zdaniem, że facet to jej piesek. Dobrze? Bo znowu napiszą w gazetach. Hm.